Jesteś po rozstaniu? Rozstałaś się dzisiaj, wczoraj, może tydzień temu, a może miesiąc, ale to wciąż nadal boli, tak jakby było przed chwilą. Znam to, też tam byłam i wiem, jak to bolało. Mam na imię Ania, pomagam kobietom wyciągnąć prawdziwe złoto z trudnych momentów. Jestem coachem transformacyjnych i terapeutą poprzednich wcieleń. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego nagrania. Pamiętam te godziny po rozstaniu, właściwie może nie godziny, tylko dni, bo na początku to był szok, ale pierwszy dzień, drugi dzień, pamiętam, jak to bolało i pamiętam, jak bezsilne było moje ciało, jak ciężko było zrobić cokolwiek, tak naprawdę bez żadnej ochoty na jedzenie, na działanie, można powiedzieć totalna bezsilność. I takie, taka, taka trudność w zrobieniu czegokolwiek dla siebie. I może myślicie, że mi było łatwiej, bo widzicie swoją perspektywę, czujecie swój własny ból, ale może rzeczywiście było mi łatwiej, bo miałam już wiedzę, miałam narzędzia, a mimo to bolało, mimo to emocje szalały i ja tym emocjom dawałam upust. I to, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć, to jest to, co ja mówiłam do siebie. Powtarzałam to sobie, bo to, czy do siebie wrócicie, czy nie wrócicie, albo analizowanie tego, co on zrobił, czego nie zrobił, że może ty coś zrobiłaś, może popełniłaś jakiś błąd, może czegoś właśnie nie zrobiłaś. I niezależnie od tego, dlaczego się rozstaliście, kto podjął tę decyzję, jakie były okoliczności, to chcę, żebyś wiedziała, że na ten moment to ty jesteś najważniejsza, nie on. I nieważne, co on teraz zrobi, nieważne, co zrobił wtedy i nieważne, co będzie dalej. Bo w tym momencie ważne, żebyś popatrzyła w siebie, abyś przystanęła i też po to, że może wrócicie do siebie i wtedy będziesz w zupełnie innym miejscu. A jeżeli nie wrócicie, to też będziesz w zupełnie innym miejscu, to miejsce będzie inne, ale to miejsce będzie wspaniałe, bo jeżeli zaglądamy do siebie, jeżeli zaczynamy przepracowywać pewne rzeczy, zaczynamy widzieć zmianę w sobie, to życie staje się inne potem, życie staje się łatwiejsze, sytuacje stają się łatwiejsze. I właśnie chodzi o to, żeby wykorzystać ten czas, który jest teraz.
Po to, żeby sobie, przy, żeby sobie popatrzeć w siebie, żeby przyjrzeć się sobie i żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej się da. Tyle, ile możesz na ten moment. Przepracować to, co się da. I taka nowa wersja wtedy będzie o wiele bardziej apetyczna. I ja wiem, że chwilę po rozstaniu um, nie patrzymy w przyszłość. Um, Jesteśmy skupione na tym, co jest teraz, na tym naszym bólu, ale to, co możesz zrobić najlepszego w tym momencie dla siebie, to jest zajęcie się sobą, utulenie siebie. Mimo tego, że te myśli krążą wokół niego, pewnie chcemy coś naprawić, bardzo często chcemy coś naprawić, coś powiedzieć, chcemy ratować sytuację, może zrobić coś takiego, żeby cofnąć czas. Ale nie, nie, nie. To zupełnie nie teraz. Być może jak wzmocnisz siebie, wstaniesz w swojej prawdziwej mocy, być może wtedy będziesz miała ochotę coś jemu powiedzieć, a może zupełnie nie. I o to chodzi, żebyś teraz wyciągnęła jak najwięcej, bo ten czas, który jest, on jest na zadbanie o siebie, na zadbanie o te podstawowe potrzeby, nakarmienie siebie i nakarmienie siebie tak fizycznie i emocjonalnie, tak żebyś miała siłę, żebyś siebie wzmocniła, żebyś miała energię, żebyś miała energię, żeby wstać, bo być może masz trudność z tym, żeby podnieść się z łóżka. To jest normalne, też tak miałam i jeżeli nie trwa to miesiącami, to jest okej. Jeżeli trwa to dłużej, oczywiście mm, wtedy warto jest zwrócić się o pomoc, taką specjalistyczną pomoc, bo jeżeli to są dni, to jest wszystko okej z tobą, po prostu potrzebujesz tego i daj sobie to, ale nakarm siebie. I wiem, że to, co mówię, to jest banalne, bo właśnie w takim momencie potrzebujemy tego ukochania, utulenia, ukochania samej siebie, też fizycznie, nakarmienia swojego ciała fizycznie. Niejednokrotnie też nie możemy nic przełknąć, a tu chodzi o to, żeby dać sobie coś, dać sobie moc w postaci jedzenia, czegoś dobrego, czegoś wartościowego, najlepszego na siebie, dla siebie na ten moment.
I nieważne, co on zrobi, naprawdę nieważne, co wydarzy się dalej, po prostu odsuń ten moment na chwilę i sfokusuj się na sobie w tym momencie. Bo to ty jesteś najważniejsza. Najważniejsze, żeby siebie wzmocnić. I ja też pamiętam, co do siebie mówiłam wtedy, bo nieważne było, jak to się potoczy, odstawiłam to gdzieś na bok, jak, jak to będzie dalej, tą relację odstawiłam, jego odstawiłam. I dla mnie było wtedy ważne, żeby zacząć się uśmiechać. Po prostu, żeby zacząć się uśmiechać w sobie, do siebie. Nieważne, co z nim będzie, tylko żeby wrócić do siebie samej, wrócić do swojej prawdy i być dla siebie. I teraz możesz sobie powtórzyć razem ze mną: to ja jestem najważniejsza. To ja jestem najważniejsza. To ja jestem najważniejsza. To ja jestem najważniejsza. I utul siebie, zaopiekuj się. Zaopiekuj się sobą i obserwuj, co się pojawia. Mogą pojawiać się różne myśli, a z tych myśli można wyciągnąć swoje przekonania, to, co myślimy w głębi, to, czego się boimy, to, jakie emocje się pojawiają, które tłumimy, bo na przykład jesteśmy w pracy lub obok nas jest nasze dziecko i ukrywamy ten smutek, przyklejamy sztuczny uśmiech, tłumimy złość. I ważne, żeby właśnie wtedy zaopiekować się tymi wszystkimi aspektami. I to jest naprawdę do zrobienia. Tylko na początku. Poczuj sobie, powtarzaj. To ja jestem najważniejsza. I nakarm siebie. Daj sobie to, czego potrzebujesz. To, czego potrzebuje twoje ciało. I naprawdę nie jest ważne, co się wydarzyło. Kto co powiedział lub czego nie powiedział, co zrobił, czego nie zrobił.
Ja też obserwuję siebie na przestrzeni wielu lat i pamiętam, że te kilkanaście lat temu, w tych pierwszych relacjach, kiedy miałam dwadzieścia kilka lat, pamiętam, jak rozstanie było końcem świata. I myślałam, że nikogo nie spotkam, już zawsze będę sama. A teraz wiem, że to jest nieprawda. Wiedziałam to parę miesięcy temu, też ten ponad rok temu, że, że to nieprawda, że za jakiś czas będę umiała popatrzeć na nowo, będę umiała popatrzeć na związki, na relacje, na mężczyzn inaczej. Tylko najpierw trzeba uleczyć siebie. To jest rana, ona, ona się zagoi. I ja wiem, że to jest trudne w tym momencie, trudne jest na początku, w takim momencie, kiedy najbardziej krwawi, bo widzimy tylko, jak leci z tego krew. A jak będziemy pielęgnować, będziemy oczyszczać tę ranę, ona się pięknie zagoi. I czym szybciej zaczniemy uzdrawiać, tym szybciej będzie blizna. A ta blizna tylko nam pokaże, jak wiele się nauczyłam. Jak cenna to była dla mnie lekcja. Zobaczymy, że to miejsce jest zdrowe. A to, czego doświadczyłyśmy, było taką trampoliną do wzrostu. Było kopalnią złota. Tego, żeby wyciągnąć prawdziwy skarb z tego, co się przydarzyło. Utulam Was. Utulam Ciebie bardzo, bardzo i wiem, że dam sobie radę. Wiem, że jesteśmy kobietami w mocy, które potrafią dokonywać cudów.